Oto nowości z negocjacji pokojowych, piłka po stronie Rosji. Donald Trump ponownie zaprosił Wołodymira Zełenskiego do Białego Domu, sygnalizując chęć dalszych rozmów o zakończeniu wojny. Decyzja o wznowieniu pomocy wojskowej i wymiany wywiadowczej to zwrot po lutowym ochłodzeniu relacji. Prezydent U S A, wcześniej sceptyczny wobec Ukrainy, teraz naciska na szybkie zakończenie konfliktu, planując rozmowę z Władimirem Putinem jeszcze w tym tygodniu. Tymczasem sekretarz stanu Marco Rubio ogłosił, że Ukraina zaakceptowała propozycję zawieszenia broni i natychmiastowych negocjacji. Teraz piłka jest po stronie Rosji, podkreślił Rubio, zaznaczając, że decyzja Kremla zdecyduje o dalszym losie rozmów. Ukraina deklaruje gotowość do tymczasowego trzydziestodniowego rozejmu, który może być przedłużony, jeśli obie strony się zgodzą. Eksperci oceniają, że ruch U S A to ważny krok, ale czy Putin zdecyduje się na podobny gest, czy szykuje się szczyt w Moskwie? Co o tym myślicie? Komentujcie.